Siemka wszystkim, jestem Flo, to jest pierwszy odcinek naszej serii z Minecrafta. Tak, mam, miałem skrzynkę. Eee, to zawsze mi ułatwia start, nie wiem, jak kto sobie co uważa, to może sobie mówić, co tam chce. Tak, yy, tam mamy biom zimowy. Tam dalej nie wiem, co jest. Widziałem tu świnkę. To jest jakieś podziemne jeziorko. Tak, już tu widzicie, drzewko zasadziłem. Myślę, że to w miarę się nagra ten pierwszy odcinek, w miarę dobrze. Yy, I będzie jakoś w miarę wyglądał. Yy, to tak, to będą jeszcze poradniki, co tam tam chcę. Wytnę ze stack tego. A tak, nie mam skina. Tak, to co tu szumi, to mój procesor. Nie, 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 nie mam starego, mam i siódemkę. A to na laptopie, więc go będzie stacjonarka kozacka. I dla mnie taka w miarę. Bo jako uczeń mam ograniczone zasoby. O, sadzonka. Weźmiemy sobie jeszcze łóżko, łóżeczko, łóżeczko, świn i świnkę. Bo, ale mi sklatkowało. A teraz mam za to pięćdziesiąt, sześćdziesiąt F P S już. Po, przy nagraniu z Frapsem mam... Yy, poza nagraniu z Frapsem mam około... Yy, ło, teraz to naprawdę nie, ale trudno. Poza nagraniem mam do stu pięćdziesięciu F P S-ów. Więc jest tak znośnie w miarę. Świnio głupia. Giń. To tak, co tu wam jeszcze mogę powiedzieć? Eee... Na pewno nie będzie tylko to seria, nie będę nagrywał tylko z Minecrafta, bo, bo to po prostu ta gra nie... No fajna jest, ale do znudzenia. Skoro już mamy kobla. O, ale woda. Tam też jest. Trochę go wykopiemy na kamienne narzędzia. I tu zaraz sobie będziemy stawiali domek. Pójdziemy, znajdziemy sobie ładne miejsce. Domek chciałbym postawić w powietrzu, żeby wisiał. Wejście tylko, żeby było... Yy... Dobra, ile tego jest? Start.
I żeby wejście było tak yy, po wodzie. Więc yy, będę miał kilka domków, bo jeden to trochę nudno, w każdym myślałem zrobić taki w miarę większy. Kilka małych. Wow. Za płytko. Tak, chodź tu drzewko. Młode brzuski. Muzyczka. Du, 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 du. Ops, zjemy jabłko. Głodny jestem. To tak. Yy... O, zadziabiemy. Myślałem, że żelazo. Czyżby tak dobrze mi już szło? No chyba ja bym był naprawdę jakiś farciarz, czy żelazo już znalazł. Ten węgiel to by mi się przydał. A, jeszcze jedną owcę miałem zabić. No, to na pustyni będzie domek. Przynajmniej będzie z czego okna robić. O, dżungla przy pustyni. Wow, ale ścina. Wezmę jeszcze trochę tego drewna dżunglowego, żeby było po prostu na czym, na czym, na czym kakao hodować. Ile mam? Sześć. Siedem. O, ocelocik. Kocie. O, ja cię chciałem tu oswoić. Skończy mi się siekierka i możemy normalnie użytkować. Dobra, starczy. Jeszcze jedno wytniemy.
No, trzcina już od razu. Kaktus. Z grubej rury. Postaram się zakończyć ten odcinek w miarę wcześnie. Ze względu na to, że po prostu mam dużą, znaczy mam średnią prędkość pobierania plików. A jeszcze będę sobie musiał złożyć stacjonarkę, więc każdy, kto się zna na informatyce i na, może nie tyle na informatyce, co na sprzęcie informatycznym, wie, że to taniej inwestycją nie będzie. Chciałem poskładać coś w miarę do gier. Fajnie, nice, się skończyło. No, podnieś mi to. Ale mi ścięło. Ten ex mi tu tak lata, drażni mnie, kurde. Ehm, tak. Y, wracając do Minecrafta i takich spraw e, ogłoszeń parafialnych, tak szczerze mówiąc, to y, jeżeli będzie jakaś większa ilość widzów, to po prostu będą konkursy, nie, nie to, że takie, że konkursy zrób coś, a jak nie wygrasz, to trudno. O, co tam się spawnuje? Pajączki. Teraz zrobimy wjazd. Widzicie, jak nam dobrze idzie? To patyki, mieczyk, kamienny kilof jeszcze. I tak, i drepczemy. Gdzie to, to, to jest? Dziadostwo. Zrobimy ci wjazd, dziadu. O, to jeszcze gdzieś szkieleta słyszałem. O, żelazo będzie na żelazo. No. Właśnie, to się posprzątać trzeba. Więc troszkę... Widzicie, jakieś pajączki cały czas ja słyszę.
Czekajcie. Ogarnę. Bo się tu niewygodnie gra. O, głupi pająku. Jak zostanę zabity, to po prostu będę, będę zły. Będę płakał i na policję zadzwonię. Dziś miałem świeczki jeszcze. Nie. Głupi, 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 głupi. Uciekamy. Świeczkę zabieramy ze sobą. Mm. I tak, chciałbym się podsadzić. Deskami. O ja! Ale jazda, widzicie to? No to pierwszy odcinek będzie jubileuszowy. A zarazem kozacki. Tak, więc tu zaraz zakopiemy. Zakopiemy tam się w ziemi. Jeszcze Flow zrobił łóżeczko. Bo tu samemu spać to wiecie jak jest. Deseczki. No Flow. Nie mów, że nie ma z czego. Głupi Flow. Tak, więc jak ktoś widzi, widzieliście twierdzę? Znajdziemy twierdzę przez przypadek. Yes! O jeszcze, no jeszcze deszcz, to jeszcze będzie bardziej mi cięło. Mało ramu na, na tym, na laptopie, bo tylko cztery giga. Zamierzam dołożyć w najbliższym czasie, żeby jakoś w miarę normalnie grać. O, pająka to widziałem. Gdzie są jakieś owce? Terrorystki.
Kurde, no nie no, z dwudziestoma klatkami na sekundę to się nie da grać. To tak. To ja tu się z wami pożegnam. Ogarnę to. P-, p-, pójdę zaraz ten. Zresztą, szkoda gadać. To będzie tak. To tak, to zakończam, zakończamy nagranie i zaraz y, p-, p-, skończę tu, ogarnę dzień i po prostu pójdziemy na twierdzę. Hej, to ja, wracałem po przerwie i tak, uderzymy na pustynię, na świątynną, pu-, świąty-, pustynną świątynię, o tak. Nie było, pokażę, że gram na łatwym. Wcześniej był normal, ale mm, sądząc po obrażeniach mobów, wolę grać po prostu na, na tym trybie. Jest dla mnie przyjemniejszy. Nic się nie czai. Nic, nic, nic. Tam na piętrze tu nic nie ma. No tak, widzicie, to ja. Byłem wtedy na górze. I teraz tak, zostało zejść na dół. No, idziemy. Tu, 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 tu. Widać coś na płytkach. <gasps> Diaksy! What the fuck? Kości nie. Żelazo nam się nie przyda. Mm, to nam się nie przyda siodło. I sztaba. Znowu diament. Jazda. A, to ja. Nie wiem, czemu tutaj klocek postawiłem. Tak więc idziemy. Go, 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 go. A tu była pomarańczowa wełna. Tak więc porę logu mam więcej F P S-u i po prostu jest, jest kozac, kozacko. Ym, to tak, to teraz chciałem się wam, z wami tylko podzielić swoim znaleźliskiem. To tak, jest osiemnaście sztabek złota, cztery, cztery sztabki diamentu. Podstawa tak praktycznie. Szkoda, że to nie obsydian, ale... O, o. O, o, jedzenie się kończy, jest źle. Tak, to robimy domek.
Dobra, kończę z wami. Skończymy tu i pokażę wam po przerwie, spotkamy się po przerwie, jak zrobiłem domek, jak zrobię domek. No to tak, to jesteśmy, już mam nowy domek. Pokażę wam go z zewnątrz. Hop, takie schodki mam prowizoryczne, będą ładniejsze. O, moje zapotrzebowanie zaraz muszę zasypać. I tak, tak mój domek wygląda. Może nie jest jakimś ideałem, ale mi się w miarę podoba. O, błyskawica w niego strzela. Tu mam okienko na dole. Jeszcze pochodnie wezmę i go oświetlę, żeby się rzucał w oczy. Chyba z pół godziny chodziłem, go szukałem. Więc tak mi się... A, jeszcze grafikę zmienimy na normal. Bo powiem wam, że jak pochodziłem tu trochę bez nagrania... Oj Boże, co ja robię? Pochodziłem bez nagrania, to i tak mi tak ping, znaczy F P S-y skakały, że... Ła. No, no i w środeczku. Pochodnia, pochodnia. Jeszcze postawię pochodnię za łóżeczkiem. A podwójne drzwi, to fajnie. Tak wygląda w miarę. Więc tak, domek może nie jest taki duży, ale to jest w sumie lepiej, bo mniejszy jest łatwiejszy do obronienia, coś takiego. Jeszcze tu muszę tylko muszę wszystko zasypać, żeby ten domek był takim jakby wzgórzu, takim ten, no na takim wzgórzu i żeby po prostu się podłoga odsuwała i zasuwała, o to mi chodzi, żeby po prostu no, mieć taki system antywłamaniowy w Minecrafcie. O. To tak, takie mam tu schodki. Wszystko przyniosłem już, ła, wszystko przyniosłem już na górę, tam nawet. Wszystko jest na górze. Wiem, bardzo ładne. To tu trochę piaskowca mi zostało w twierdzy, więc... A zresztą tu gdzieś był widok na nią chyba. Wiem, że gdzieś koło twierdzy ja się osiedliłem. Więc tak, łóżko weźmiemy, bo już tyle chodziłem za tą wełną, że proszę. Chyba z pół mapy przeszedłem i jeszcze nie znalazłem. Dopiero potem jak wracając, już mówię, kurde, no trudno, nie skończę dzisiaj tego nagrania, skończę go jutro. Mówię, kurde, a w końcu znalazłem i już całe owce wszystkie wymordowałem. O, mówiłem, że mamy widok na twierdzę. Tak więc, yy, tak. Tutaj pokazując się, Steve, jeszcze weźmiemy tutaj nasze łupy. F pięć, no, no, no to pawam, hejka.
Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bara, bere.